Polska według rankingu I L G A jest najbardziej ksenofobicznym krajem w Unii Europejskiej. siedem na dziesięć nastolatków L G B T plus w Polsce doświadcza homofobicznej i transfobicznej przemocy. Żydzi, Białorusini, Afgańczycy, Ukraińcy i Irakijczycy. Dlaczego kiedy wymieniamy te narodowości, większość ma przed oczami obraz pisowskiej propagandy, a nie człowieka? Człowieka, który ma takie samo prawo do życia jak ty czy ja. Dlaczego wciąż zgadzamy się na to, aby kobiety zarabiały nawet o dwadzieścia procent mniej niż mężczyźni? Dlaczego tak mało mówi się o tym, o stereotypach płci krzywdzą również mężczyzn? Mowa nienawiści, dyskryminacja, brak równouprawnienia, uprzedzenia, stereotypy to niestety codzienność w, naszej, w naszym kraju. Chociaż wiem, że wśród nas są ludzie pełni miłości i szacunku, które obdarzają drugiego człowieka. Dzisiaj jest Międzynarodowy Dzień Tolerancji. Tolerancja to nie przywilej. Tolerancja to obowiązek. Podaj dalej.